Gdybym 5 lat temu postanowił założyć schronisko dla zwierząt, albo warsztat samochodowy, albo kawiarnię, na pewno większość ludzi by mnie chwaliła i uznała, że to jest bardzo dobry pomysł. Natomiast ja 5 lat temu postanowiłem rozpocząć działalność deweloperską, budować i to jeszcze będąc na etacie. I wiedziałem, że to się może spotkać z ogniem krytyki. Nie było dla mnie innego wyjścia niż tylko utrzymać to zupełnie w tajemnicy. Bo jak inaczej miałem skupić się na biznesie i na tym nad rozwijaniem, niż po prostu unikać krytyki, która mogłaby mnie zupełnie zatrzymać w momencie, gdy ja powinienem się skupić na utrzymaniu etatu i budowaniu, projektowaniu. I dzięki temu, że unikałem krytyki, trudno, krytyka jest nie fair. Nawet gdybym założył firmę budowlaną, ludzie prawdopodobnie by mnie chwalili, jakbym był wykonawcą, ale nie, będąc deweloperem już jesteś tym złym. Wiedziałem, że to będzie ogień krytyki, dlatego moja zasada numer jeden wtedy była, to nie mówiłem absolutnie praktycznie nikomu. Dzięki temu mogłem skupić się na tym, żeby móc właśnie projektować, budować, sprzedawać, również polecać się klientom, szukać inwestorów i dzięki temu mogłem uniknąć przynajmniej tego, że ktoś może mnie zatrzymać swoimi nie fair poglądami. I ja to polecam. No cóż, życie nie jest fair, ale takie coś może Ci pomóc, nie mówiąc ludziom, którzy będą Cię krytykować, nie mówiąc o tym, co będziesz robił. I faktycznie dopiero po 3 latach, jak inwestycja pierwsza była zakończona, wybudowana i mogłem ludzi tam zaprosić, żeby to zobaczyć, wtedy to ujawniłem. Ale na początku, żeby Ci nie zatrzymywało to, to ja polecam akurat ludziom, którzy będą Cię krytykować, po prostu tego nie mówić.